Sekretne żywoty urządzeń. Winda.
Today, travelling by lift is completely taken for granted.
Dzisiaj winda jest urządzeniem powszechnie stosowanym.
The experience, though, of travelling at high speed in a completely sealed box, propelled up and down by invisible machinery and often uncomfortably close to complete strangers, can still be quite unsettling.
Jazda z dużą szybkością w zamkniętej skrzynce napędzanej przez niewidzialne mechanizmy, często w towarzystwie zupełnie nieznanych ludzi, może jednak wywołać niezbyt przyjemne sensacje.
In this program, Rex and I are going to look at the history and workings of this slightly unnerving machine.
W tym programie opowiemy Państwu o historii i zasadzie działania windy.
The basic idea of a lift is extremely simple.
Skonstruowanie tego urządzenia nie jest trudne.
You just need uh, a rope and, uh, and a pulley.
Potrzeba tylko liny i bloczka. Dobra, Tim, jazda.
Simple gadgets like this have been used for lifting people for centuries, but the problem is safety.
Takie maszyny proste są znane od wieków. Kiedyś nie były one jednak wystarczająco bezpieczne.
If the lady let go, her lover would plummet to the ground.
Gdyby ta dama puściła linę, jej ukochany roztrzaskałby się o ziemię.
Particularly on building sites, riding up and down on unsuitable devices was widespread until recently, despite the risk.
Mimo tych wszystkich zagrożeń, bloczki z liną były jeszcze całkiem niedawno powszechnie wykorzystywane, zwłaszcza na budowach.
The history of the lift is really the history of making this sort of travel less dangerous, although at the time nobody seemed too worried about it.
Historia windy jest tak naprawdę historią prób zwiększenia bezpieczeństwa takich dźwigów. Widać jednak, że nigdy nie brakowało ryzykantów.
All this changed in the mid nineteenth century, largely due to an American engineer called Elisha Otis.
Ojcem nowoczesnych wind jest amerykański konstruktor Elisha Otis, który w połowie dziewiętnastego wieku dokonał przełomowego wynalazku.
He added these uh, teeth to the guide rails and this ingenious mechanism to the lift itself, which locked into the teeth if ever the rope went slack.
Na prowadnicy, po której poruszała się kabina, zamontował specjalne kliny, które w razie pęknięcia liny blokowały się w trybach.
Otis's idea was that if the person pulling the rope let go, or if the uh, rope broke, that the lift would automatically lock and uh, wouldn't fall.
Chodziło mu o opracowanie mechanizmu, który w razie gdyby ktoś puścił linę albo gdyby lina pękła, automatycznie zatrzymywałby windę.
To prove its safety, he took it to the Great Exhibition in New York in eighteen fifty-three and performed daily demonstrations.
Żeby dowieść bezpieczeństwa swojego wynalazku, pojechał na wielką wystawę w Nowym Jorku w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku i codziennie demonstrował jego działanie.
Despite the success of the invention, Otis himself had a rather tragic life.
Chociaż wynalazek Otisa świetnie działał, życie wynalazcy potoczyło się dosyć tragicznie.
He was a hard-working, strict Presbyterian mechanic whose enterprises kept failing.
Był bardzo pracowitym prezbiterianinem, ale jego firmy upadały jedna po drugiej.
He started life running a sawmill.
Na początku prowadził tartak.
Hmm, things look bad.
Coś kiepsko idzie.
I'll have to diversify.
Muszę rozszerzyć produkcję.
Why don't I make something with all this wood I'm sawing up, huh?
Może jakoś wykorzystać drewno, które zostaje.
Yeah, that looks good.
Tak, wygląda nieźle.
Yeah, who could resist this beautiful thing?
Któż mógłby się oprzeć urokowi tak pięknego powozu?
Uh-oh, looks like everyone can.
Chyba wszyscy.
Never mind carriages.
Nie, to nie. Każdy musi spać, prawda?
Everyone needs to sleep, don't they? And I'll build one of those little contraptions to, to lower the bedstead down to ground level.
Zbuduję mechanizm, który pozwoli obniżać ramy łóżka.
Hey, mister, uh, you want to buy a bed?
Nie kupiłby pan łóżka?
Forget the bed, buddy.
Mam już łóżko.
Can you make me one of those elevating contraptions?
Może zrobiłby pan dla mnie takie urządzenie wciągające?
Looks very safe.
Wydaje się dość bezpieczne.
Otis's first commission resulted from an accident at a nearby factory, where a primitive lift had killed two men.
Pierwsze zamówienie Otis dostał po wypadku w pobliskiej fabryce, w którym dwie osoby zginęły w prymitywnej windzie.
He never lived to see the success of his lifts, dying of diphtheria while his company was still deeply in debt.
Nie doczekał sukcesu swoich wind. Umarł na błonicę, kiedy jego firma jeszcze tonęła w długach. Ta firma wpędzi mnie do grobu.
Diversification will be the death of me. Uh.
Otis's first lifts were all built to carry freight, but in eighteen fifty-six, a department store called E V Horvath commissioned a passenger lift, advertised as a vertical railway.
Otis na początku konstruował windy towarowe, ale w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym otrzymał zamówienie na windę osobową dla domu handlowego E V Horvath. Reklamowano ją później jako pionowa kolej.
It was gradually realized that lifts could enable developers to increase the height of their buildings.
Szybko zdano sobie sprawę, że windy mogłyby umożliwić budowanie znacznie wyższych budynków.
Previously, five stories had been about the most that anybody was prepared to climb.
Do tej pory ludzie musieli się wspinać po schodach, więc nie wznoszono budynków wyższych niż pięciopiętrowe.
Skyscrapers, like the Woolworth Building in New York, finished in nineteen thirteen, had become totally dependent on their lifts.
Drapacze chmur, tak jak budynek Woolwortha w Nowym Jorku, ukończony w roku tysiąc dziewięćset trzynastym, stały się w pełni zależne od wind.
One aspect of these lifts that caused alarm was the way the car was supported.
Z początku najwięcej problemów sprawiało mocowanie kabin.
In Otis's original lift, the rope was firmly fixed to a drum at the top.
W windach Otisa lina mocująca była przytwierdzona do bębna, ale wraz ze wzrostem wysokości budynków liny musiały być coraz dłuższe i czasem zaplątywały się na bębnie.
But as buildings got higher, there was more rope to wrap round, and it started to get tangled. By nineteen hundred, the end of the rope was normally being fixed to a large counterweight and merely passed over the drum at the top, gripping it by friction.
Na początku dwudziestego wieku zaczęto masowo stosować przeciwwagi. Lina mocująca była przerzucona przez bęben, a do jej drugiego końca przymocowane było obciążenie.
At first this seemed very daring. Surely the rope might slip.
Początkowo obawiano się, że lina może się zsunąć z bębna. Ale okazało się, że siły tarcia pomiędzy liną a bębnem są wystarczające, żeby do tego nie doszło.
But in fact, the friction of the rope passing over a pulley like this is considerable. Capstan winches use this effect to lift enormous loads, just wrapping the rope round once.
Ten efekt wykorzystuje się także we wciągarkach walcowych, służących do podnoszenia dużych ciężarów.
Although the capstan's completely smooth, I can lift Rex off the ground quite easily.
Lina jest przerzucona przez walec i chociaż jest on zupełnie gładki, mogę podnieść Rexa bez większego wysiłku.
And as capstans are normally used, if I wrap it a few times round, I can lift him off the ground
Kiedy linę owiniemy kilkakrotnie wokół walca, tak jak to się zwykle robi, podniesienie ciężaru wymaga jeszcze mniejszej siły.
with no effort at all. Even wrapped round once, the friction is enough to stop a lift rope ever slipping.
Nawet gdy lina owinięta jest tylko raz wokół walca, siły tarcia są wystarczająco duże, żeby zapobiec jej poślizgowi.
Lifts still use this arrangement with the motor at the top and the counterweight on one side and the lift itself on the other.
Mechanizm bębna i przeciwwagi wykorzystuje się w windach do dziś.
Once this idea of balancing the weight of the lift with the counterweight had been accepted, it had the advantage that it greatly reduced the power needed to make the lift work.
Przeciwwagi pozwoliły znacznie zmniejszyć energię potrzebną do napędzania wind. Obciążyłem się tak, żeby zrównoważyć ciężar Rexa i teraz będziemy mogli się poruszać w górę i w dół bez żadnego wysiłku.
I've added an extra four stone to balance my weight with Rex's exactly, and uh, we should now be able to go up and down quite effortlessly. Okay, ready? Whoops. <laughs> Whoops. You're gonna hang on this time. Another major improvement introduced in the eighteen nineties was wire rope.
Kolejnym postępem w tej dziedzinie było wprowadzenie pod koniec dziewiętnastego wieku lin stalowych, które były o wiele bardziej wytrzymałe od stosowanych wcześniej lin konopnych.
Compared to the hemp rope used previously, it has incredible strength. This is a testing rig for rope.
Widzimy tu specjalne urządzenie do testowania wytrzymałości lin.
The rope is fixed in the steel frame and then pulled by an enormous hydraulic ram.
Lina przymocowana do stalowej ramy naciągana jest przez mechanizm hydrauliczny.
This rope broke at a load of a hundred and twenty-four tons.
Lina pękła przy obciążeniu równemu stu dwudziestu czterem tonom, co odpowiada ciężarowi dwóch tysięcy ludzi.
That's equivalent to supporting nearly two thousand people. So that means that each one of these wires could support five or six people before it breaks.
Oznacza to, że pojedynczy drut może wytrzymać ciężar pięciu, sześciu osób.
As people started to accept the safety of lift lifts became status symbols, particularly for hotels.
Kiedy już windy stały się bezpieczne, zaczęto je traktować jako symbol luksusu, zwłaszcza w hotelach.
The basic design of lifts has changed little in the last eighty years, and it's been realized they're an extraordinarily safe form of transport.
Właściwa konstrukcja wind nie zmieniła się w ciągu ostatnich osiemdziesięciu lat i nikt już nie ma wątpliwości co do ich bezpieczeństwa.
It's actually statistically safer traveling by lift than climbing the stairs.
Statystycznie bezpiecznie jest jeździć windą niż chodzić po schodach.
This lift is supported by seven lings sharing the weight, and each one of them is capable of carrying the whole lift by itself.
Ta kabina zawieszona jest na siedmiu linach. Każda z nich może sama utrzymać jej ciężar. Nawet jeśli wszystkie by się zerwały, kabinę zabezpiecza regulator bezpieczeństwa.
Even if they did all break, there's yet another safety device called the governor. If this rotates just ten percent too fast, this disc starts to come out and catches this switch, turning off all the electrics.
Gdyby ta tarcza obracała się o dziesięć procent za szybko, wysunęłaby się lekko w górę, przełączając ten wyłącznik odcinający zasilanie.
If it goes slightly faster still, this, uh, whole disc locks up completely.
Gdyby to nie pomogło, tarcza zupełnie się blokuje, napina się ta linka, co powoduje zadziałanie hamulców bezpieczeństwa.
This pulls in wedges under the car, jamming the guide rails. The modern equivalent of Otis's safety.
To mechanizm podobny do klinów Otisa.
This is the lift motor.
Oto silnik windy.
It's connected via a brake and a gearbox to the pulley drum and the cables.
Tu widzimy hamulec, skrzynię przekładniową i bęben.
If all the electric fails, it's still just about possible to move the lift by hand.
W razie awarii zasilania kabiną można poruszać ręcznie.
So it's always possible to haul any passengers trapped inside to safety.
Zawsze więc można uwolnić pasażerów, którzy utknęli między piętrami.
This is the Express Lift Company in Northampton, and this tower is where they test their lift.
Jesteśmy w fabryce Express Lift Company w Northampton. W tej wieży testuje się produkowane tu windy szybkobieżne.
As buildings got higher, there was a demand for lifts to travel faster.
Wznoszono coraz większe budynki, więc potrzeba było coraz szybszych wind.
This motor powers a high-speed lift that travels the whole height of the tower.
Właśnie takie silniki montuje się w windach szybkobieżnych.
Speeding up a lift is quite simple.
Zwiększenie szybkości windy jest w gruncie rzeczy proste.
The motor is just connected directly to the pulleys without any gears in between to slow it down.
Silnik musi napędzać bęben bezpośrednio, bez żadnych spowalniających przekładni.
High-speed lifts were first used on the Woolworth building in nineteen thirteen, and they've changed very little ever since.
Pierwsze windy szybkobieżne zamontowano w budynku Woolworthsa w roku tysiąc dziewięćset trzynastym. Od tego czasu niewiele się zmieniły.
The only limitation on speed is comfort, which depends mainly on the car's acceleration.
Szybkość wind ogranicza tylko komfort jazdy, zależny głównie od przyspieszenia.
If I stand on some weighing scales as I go down, my normal weight's about ten stone.
Jeśli podczas jazdy w dół stanę na wadze, to zobaczymy, że mój ciężar się zmniejszy.
My apparent weight should drop. Yeah, there it goes.
O właśnie.
So instant dieting.
Dieta cud.
If the acceleration was any greater, I would feel I'd left my stomach behind.
Gdyby przyspieszenie było większe, żołądek podszedłby mi do gardła.
And then when it stops accelerating, my weight goes back to normal.
Kiedy winda jedzie z jednostajną prędkością, moja waga wraca do normy.
And, uh, finally, when we get to the bottom and it decelerates, my apparent weight should increase, sort of literally weighing me down.
Kiedy zaczyna zwalniać, zwiększa się odczuwalnie.
Yeah, there it goes. Different countries tolerate different accelerations.
W różnych krajach dopuszcza się różne maksymalne przyspieszenia.
Japan the least and Australia the most.
W Japonii są one najmniejsze, w Australii największe.
About ten stories is considered the maximum practical distance for a lift to accelerate, and this effectively determines the maximum practical speed, about twenty foot per second in this case.
Winda nie może przyspieszać dłużej niż przez dziesięć pięter, a jej prędkość maksymalna nie może przekraczać sześciu metrów na sekundę.
Although the mechanical design of lifts has changed little in the last thirty years, they did used to look rather different.
Chociaż konstrukcja mechaniczna wind nie zmieniła się zasadniczo od początku wieku, zmienił się ich wygląd.
Like most lifts of the twenties, this had no separate shaft.
Jak większość wind z lat dwudziestych, ta winda nie porusza się w specjalnym szybie.
It uh, was built into an existing stairwell, all protected by this decorative steel mesh.
Montowano je w tak zwanej duszy schodów, którą obudowywano dekoracyjną kratą.
This lift would originally have been worked by a full-time operator.
Kiedyś obsługiwał ją windziarz.
The biggest change in lifts since the twenties has been to automate the control gear, removing the need for an operator.
Największym udoskonaleniem wind było wprowadzenie automatycznej obsługi, dzięki czemu można było się obejść bez windziarzy.
This has been partly modernised now, but uh, originally both doors would have had to be shut by hand.
Ta winda została przerobiona, ale kiedyś drzwi trzeba było zamykać ręcznie.
Without an operator, it was easy to forget to close the doors when you left the lift, and then the caretaker would have to climb up and shut them before the lift would work again.
Łatwo można było zapomnieć o zasunięciu drzwi po wyjściu z windy. Dozorca musiał się nieraz wspinać na samą górę, żeby je zamknąć. Winda nie mogła ruszyć z otwartymi drzwiami.
Then there was just a single control for up and down, and you needed some skill to stop the lift in exactly the right place.
Do poruszania windą w górę i w dół służyła tylko jedna dźwignia, więc trzeba było trochę wprawy, aby zatrzymać kabinę w odpowiednim miejscu.
New York was reduced to chaos in nineteen thirty-seven when the operators went on strike.
Kiedy w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym doszło do strajku nowojorskich windziarzy, miasto pogrążyło się w chaosie.
Two thousand office buildings are affected. A million and a half New Yorkers are grounded.
Strajk objął dwa tysiące biurowców, półtora miliona nowojorczyków musi chodzić po schodach.
The strikers object to a raised hourly pay rate, but a reduced work week.
Strajkujący protestują przeciwko skróceniu tygodnia pracy, co powoduje zmniejszenie ich zarobków.
Result, less take-home pay. A few inventive geniuses find ways to have business almost as usual.
W takich warunkach można liczyć tylko na własną pomysłowość.
But for the most perpendicular city in the world, an elevator strike is no laughing matter.
Taki strajk w mieście najwyższych budynków na świecie to poważny problem. Czy ktoś z Państwa chciałby pokonać tyle pięter na piechotę?
How would you like to walk up from way down there?
The key to automation was really the sensors.
Automatyzację obsługi wind umożliwiło zastosowanie czujników.
Some are simple switches. This is a giant model of a micro switch.
Niektóre z nich to zwykłe przełączniki. To jest powiększony model mikroprzełącznika, który po prostu włącza lub odłącza prąd.
It just switches these contacts on and off. This is their actual size.
Tak wygląda w naturalnej wielkości.
This one's being used to stop the lift car from hitting the top.
Służy do zatrzymania windy, zanim kabina uderzy w strop szybu.
Some sensors work without touching anything.
Niektóre czujniki działają bezkontaktowo, tak jak na przykład ta fotokomórka, która się przełącza, kiedy coś przetnie strumień światła.
These were originally magic eye beams that switched whenever the beam was broken. But today, you don't usually see these because they work with infrared.
Dziś stosuje się głównie fotokomórki pracujące na podczerwień.
This is a modern sensor.
W tej nowoczesnej fotokomórce nadajnik wysyłający promienie podczerwone jest umieszczony w jednej obudowie z czujnikiem.
The light comes out of one side and is picked up on the other side. So when it's pointed at a mirror, it switches just as before when the beam is interrupted.
Wystarczy więc naprzeciwko ustawić lustro. Czujnik zadziała, jeśli coś stanie na drodze odbitego promienia.
Well, sensors like this are amazingly versatile.
Fotokomórki mają bardzo szerokie zastosowanie.
I used one last year to detect the difference between the head of a coin and the tail.
Z ich wykorzystaniem zbudowałem urządzenie, które odróżnia strony monety.
I simply polished the head so it reflected the beam, but I didn't polish the tail.
Jedną stronę wypolerowałem tak, że odbijała promień, a drugą pozostawiłem matową. Orzeł. Reszka.
There are three separate sensors on the doors.
W drzwiach windy znajdują się trzy oddzielne fotokomórki.
There's a beam across them.
Oprócz tego
There's a touch-sensitive strip all down the edges.
w krawędzi montuje się paski wrażliwe na dotyk.
And uh, then there's an extra sensor that checks it and nothing gets squashed too hard in the middle.
Jest także dodatkowy czujnik, który sprawdza, czy drzwi nikogo nie przytrzasnęły.
The uh, doors are actually worked by a motor that sits on top of the car
Mechanizm drzwi napędzany jest silniczkiem, który znajduje się na dachu kabiny.
in there.
Tutaj.
I open this up.
Otworzę drzwi zewnętrzne.
Take off the lock.
Zdejmę blokadę.
You can see the doors, the motor move.
Widać, jak silniczek pracuje.
And then there are extra sensors to confirm whether it's open or closed.
Są także czujniki, które sprawdzają, czy drzwi są zamknięte, czy otwarte.
Finally, there are sensors to detect the position of the lift fixed to the top of the car.
Kolejne czujniki sprawdzają położenie kabiny. Na każdym piętrze wewnątrz szybu znajdują się metalowe płytki, które przecinają drogę promieni podczerwonych.
The infrared beams are interrupted by these metal plates, one set for each floor, to stop the car at the right place.
Dzięki temu winda może się zatrzymywać w odpowiednich miejscach.
All these switches and sensors are connected to the motor room by wires dangling under the car.
Wszystkie czujniki i przełączniki połączone są z maszynownią wiązką kabli, które zwisają pod kabiną.
The control gear has become extremely sophisticated.
Układy sterujące są niezwykle złożone.
There are several microprocessors in here, using the information from the sensors to control the lift's motor.
Praca silnika zależy od danych, które przesyłają do układów sterujących wszystkie fotokomórki.
The control gear not only has to respond to all the switches and sensors in the car, but it also has to manage where the lifts go.
Układy sterujące nie tylko przetwarzają dane z czujników, ale określają, na które piętro winda powinna w danej chwili jechać.
This is a control simulator at Express Lifts, uh, and it's currently being used to test the program to work out the best way for a group of four lifts to answer a number of different calls.
Oto symulator układów sterujących w fabryce Express Lifts. Służy do testowania programu decydującego, która z zespołu czterech wind powinna realizować dane wezwanie.
So if, for instance, I set a call from the twelfth floor, I think, oh, this lift's going to answer it, the third lift.
Jeśli więc wezwę windę na dwunaste piętro, powinna przyjechać ta trzecia winda.
So it's come down to the twelfth floor, then I think the doors should open.
Jedzie właśnie na dół. Teraz się otwierają drzwi.
So then say the person who's got into that lift wants to go to the seventh floor.
Powiedzmy, że chcę jechać na siódme piętro.
Um, this door should close again, and uh, the lift should start going down.
Drzwi się zamykają i winda rusza na dół.
Well, um, if these lifts receive a whole lot of calls together,
W przypadku wielu wezwań z różnych pięter
then uh, the number of different possible combinations for, for the lifts to answer all these calls quickly grows to uh, hundreds and thousands.
liczba możliwych kombinacji wyboru windy wzrasta do setek tysięcy.
It's the microprocessor that decides the most efficient way to answer them all.
Komputer wybiera najbardziej optymalną z nich.
It has been found that people start to get impatient if they have to wait more than thirty seconds for a lift to arrive.
Zbadano, że człowiek zaczyna się niecierpliwić, jeśli czeka na windę dłużej niż pół minuty.
Bother!
A niech to.
Leave it, Polly. It's stuck on six.
Zostaw, Poli, stoi na szóstym.
Here she comes now.
No, jedzie.
It's gone straight past.
Przejechała.
Don't fiddle with the button, Joan.
Nie wal w przycisk, to nic nie pomoże.
It won't make any difference. Sorry.
Przepraszam.
If I'm late for my meeting, I'll...
Jeśli się spóźnię na zebranie, im wyższy budynek, tym czas oczekiwania na windę jest dłuższy.
The more floors the lift has to serve, the longer the average waiting time.
At last.
Oh, let me squeeze in here, eh, Brenda?
Nareszcie. Ja też się zmieszczę.
The only way to shorten it is to have more lifts.
Czas ten można skrócić tylko przez zwiększenie liczby wind.
This actually sets the maximum practical number of floors for a skyscraper, about a hundred.
To dlatego praktycznie nie stawia się budynków wyższych niż stupiętrowe.
Whereas a ten-story building may only need one lift, a twenty-story one needs two.
W dziesięciopiętrowym potrzebna jest jedna winda, w dwudziestopiętrowym dwie. W bardzo wysokich drapaczach chmur potrzeba by było tyle wind, że zabrakłoby miejsca na pokoje.
Continuing on up, lifts would eventually leave no room for anything else.
Although modern lift controls have become more and more sophisticated, mechanically they're becoming much simpler and cheaper by using hydraulic power.
Chociaż elektronika wind staje się coraz bardziej skomplikowana, dzięki zastosowaniu podnośnika hydraulicznego można było uprościć ich konstrukcję mechaniczną.
They become much safer.
Takie windy są znacznie bezpieczniejsze.
Like the device I'm standing on, which is merely a, a piston tight fitting in a tube, and the hydraulic pressure pushes them apart, lifting me up.
Stoję na zwykłym tłoku umieszczonym w walcu. Tłok wysuwa się z cylindra pod wpływem ciśnienia hydraulicznego.
Now, if Tim pulls the pipe off, I still descend safely
Nawet kiedy Tim odłączy rurkę z płynem, tłok obniży się powoli i bezpiecznie.
and under control, because the water can't come out any faster.
Po prostu płyn nie może szybko wypłynąć z cylindra.
To make it even safer, Tim has now fitted a pressure release valve.
Dla większego bezpieczeństwa montuje się specjalne zawory.
This still lifts me okay, but if Tim hangs on me, it limits it, so there's no way you can overload the device.
Podnośnik bez problemu unosi mój ciężar, ale przy większym obciążeniu zawór się otwiera. Dzięki temu nie można takiej windy przeciążyć.
Hydraulic power has proved so effective that it's now used on all kinds of machines.
Podnośniki hydrauliczne okazały się na tyle uniwersalne, że zaczęto je wykorzystywać w rozmaitych urządzeniach.
Hydraulic-powered lifts are nothing new.
Windy hydrauliczne nie są nowym wynalazkiem.
They were first introduced in the eighteen seventies, and by the twenties had become a familiar prop in slapstick comedies.
Pojawiły się już w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku, a w latach dwudziestych naszego wieku były często wykorzystywanym rekwizytem w komediach.
The lever simply opens a valve to let the water in and push the piston up.
Ich obsługa jest prosta. Za pomocą dźwigni otwiera się zawór, przez który wpływa woda, wypychająca tłok w górę.
Hydraulic lifts needed no electricity, working directly from the mains water supply.
Windy hydrauliczne nie wymagały prądu, napędzało je ciśnienie wody.
Modern hydraulic lifts use oil instead of water, which um, keeps everything lubricated.
W nowoczesnych windach hydraulicznych zamiast wody stosuje się olej, który przy okazji smaruje wszystkie elementy.
There's a reservoir in the basement, and the oil comes through this pipe, and it's fed into this enormous ram that goes eighty feet down into the ground.
Tutaj zbiornik oleju umieszczony jest w piwnicy. Olej przesyłany jest rurami do tego podnośnika, który może się unieść na wysokość dwudziestu czterech metrów.
Six stories is about the maximum for a single ram, and this sort of lift uses more power than a conventional lift because there's no counterweight to balance the load.
Windy hydrauliczne mogą działać do wysokości sześciu pięter. Zużywają więcej energii niż windy konwencjonalne, ponieważ nie ma tu przeciwwagi obciążenia.
But they're cheaper to build, easier to maintain, and they're considered so safe they don't even have to be fitted with safeties on the car.
Są jednak tańsze w budowie, prostsze w eksploatacji i tak bezpieczne, że nie stosuje się żadnych dodatkowych elementów zabezpieczających.
The risk of a lift car plummeting to the ground may be negligible, but there have always been other dangers.
Ryzyko, że winda się urwie, jest minimalne, ale występują inne zagrożenia.
One of the main reasons for people falling into lift shafts was while trying to escape from cars stuck between floors.
Większość wypadków wpadnięcia do szybu miała miejsce podczas prób wydostania się z windy, która się zatrzymała między piętrami. W nowoczesnych windach istnieją zabezpieczenia przed takimi wypadkami.
Modern lifts have extra precautions to prevent this. They have this uh, extension underneath, or toe guard, to fill the gap.
Pod kabiną montuje się specjalne płyty, które zasłaniają wejście do szybu.
People also used to fall into a shaft after escaping through the hatch in the roof.
Wypadki zdarzały się także wtedy, gdy ludzie próbowali się wydostawać z kabiny przez klapy w suficie.
Um, modern lifts no longer have a hatch anywhere because it's been realised that people are actually much safer trapped inside.
Dziś już nie montuje się takich klap, ponieważ dowiedziono, że ludzie są najbezpieczniejsi w kabinie.
But these safety regulations do make lifts much more claustrophobic.
Te wszystkie zabezpieczenia mogą jednak prowadzić do klaustrofobii.
In fact, they're sort of sensory deprivation chambers.
Kabiny zupełnie odcinają od świata.
The only clue you've got where you are is the indicators.
Tylko dzięki świetlnym wskaźnikom wiemy, na którym piętrze jesteśmy.
It's not surprising that many people have phobias and fantasies about travelling in lifts.
Nic więc dziwnego, że jazda windą wywołuje u wielu osób fobię i fantazję.
Oh, I can't breathe in here.
Nie mogę oddychać.
Oh. Polly, just you and me in the Garden of Eden.
Polly, jesteśmy tu zupełnie sami.
Why is it stopped?
Dlaczego się zatrzymała?
This inefficiency drives me round the bend.
Zaraz zwariuję. Nie chcę tu tkwić do końca życia.
I refuse to be stuck in here. Let me out! Let me out!
Wypuśćcie mnie.
Oh. Mm. Mm. These women bosses, they're only after one thing.
Szefowej chodzi tylko o jedno.
My body.
O moje ciało.
Oh no, Miss Mathias!
Ależ, proszę pani, ratunku.
Oh, my hero.
Mój ty bohaterze, marzenia się spełniają.
Oh, what's wrong with dreaming?
Perhaps Mister Otis's original lift did have its advantages.
Pierwsze windy pana Otisa miały więc wielką zaletę. Było dokładnie widać, na którym piętrze jesteśmy, a dla zwiększenia poczucia bezpieczeństwa można było przez cały czas patrzeć na mechanizm zabezpieczający.
You could always see exactly where you were and look up at the safety for extra reassurance. It travelled very slowly, and being completely open, it at least left you with the feeling that you could escape if ever you needed to.
Windy jeździły bardzo powoli i nie miały drzwi, co dawało wrażenie, że w razie niebezpieczeństwa można z nich wyskoczyć. Mam nadzieję, że ten program przekonał Państwa, że mimo wszystko windy bardzo rzadko zawodzą i że są urządzeniami nadzwyczaj bezpiecznymi.
Anyway, I hope this programme convinced you that however unnerving and disorientating modern lift travel may seem, that in fact the lifts themselves are actually incredibly safe machines.
Wersja polska, Start International Polska. Tekst Paweł Składanowski. Czytał Jacek Brzostyński.